Rowery gravel, rowery gravelowe. Rowery gravel, nazywane również rowerami szosowymi typu gravel, to wszechstronna i dynamiczna kategoria rowerów, które zdobywają coraz większą popularność wśród rowerzystów poszukujących przygody i różnorodności terenów. Charakteryzują się one zdolnością do poruszania się zarówno po utwardzonych drogach, jak i lekko trudniejszych ścieżkach gruntowych czy szutrowych trasach. Rower gravel stanowi idealne połączenie pomiędzy rowerami szosowymi a górskimi, oferując nieograniczone możliwości eksploracji. Główną cechą wyróżniającą rowery gravel jest ich wszechstronność i zdolność do pokonywania różnorodnych rodzajów terenów. Dzięki wygodnej pozycji siedzącej, przypominającej rowery szosowe, oraz stabilnej geometrii ramy, rowerzyści mogą cieszyć się komfortem podczas długich tras na utwardzonych drogach. Jednak to, co naprawdę wyróżnia rowery gravel, to zdolność do wyruszania na szutrowe ścieżki, trawiaste drogi czy nawet lekkie szlaki górskie. Rama rowerów gravel jest często projektowana w taki sposób, aby umożliwić montaż szerszych opon, co poprawia przyczepność i amortyzację na nierównym terenie. To pozwala rowerzyście dostosować rower do konkretnego rodzaju trasy i terenu, zwiększając jego uniwersalność. Często ramy są wyposażone w punkty mocowania bagażników i bidonów, co czyni rowery gravel również praktycznymi do dłuższych podróży i bikepackingu. Koła rowerów gravel są zazwyczaj większe niż w przypadku tradycyjnych rowerów szosowych, co przyczynia się do większej stabilności na nieco bardziej nierównych trasach. Opony rowerów gravel są różnorodne, ale zwykle posiadają bieżnik i są szersze niż opony szosowe, co pozwala na pewniejszą jazdę po zmiennej nawierzchni. Hamulce w rowerach gravel mogą być tarczowe, co zapewnia doskonałą kontrolę nad prędkością zarówno na suchej, jak i mokrej nawierzchni. To dodatkowy element bezpieczeństwa, który pozwala na pewniejsze hamowanie podczas jazdy w różnych warunkach. Rower gravel to nie tylko wybór dla tych, którzy chcą odkrywać nowe trasy i tereny, ale również dla osób, które cenią sobie komfort długich tras oraz chcą mieć możliwość przewożenia bagażu. To także doskonała opcja dla rowerzystów, którzy chcą łączyć jazdę po asfalcie z lekkimi wypadami w teren, bez potrzeby posiadania dwóch różnych rowerów. Podsumowując, rowery gravel stanowią idealne połączenie komfortu rowerów szosowych z wszechstronnością rowerów górskich. Ich zdolność do poruszania się po różnorodnych nawierzchniach sprawia, że są idealnym wyborem dla rowerzystów, którzy cenią sobie przygodę, eksplorację i wolność wyboru trasy.